Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj chciałabym poruszyć bardzo ważny temat dotyczący momentów, kiedy powinniśmy klęczeć na mszy świętej, oddając odpowiedni hołd i szacunek Jezusowi Chrystusowi, naszemu Bogu. Informacje zawarte w tym nagraniu pochodzą ze strony Żywego Płomienia. Link znajdziecie pod tym nagraniem. Momenty, w których powinniśmy klęczeć. Po pierwsze, w czasie przeistoczenia. Bóg wtedy zstępuje z nieba do hostii za sprawą Ducha Świętego. Na przyjście Pana należy klęczeć. Po drugie, podczas śpiewania Święty, święty, święty. Na tą pieśń padają na twarz wszyscy aniołowie i święci w niebie. To jak my, mizerny proch ziemi, nie mamy uklęknąć. Po trzecie, na baranku Bożym. W tym momencie kapłan łamie hostię, ciało Chrystusa. Jest to czas największego bólu Chrystusa, umieranie, śmierć Boga. Jeżeli byśmy ujrzeli zamiast hostii Chrystusa przybijanego do krzyża, to czy patrząc na ból, smutek i cierpienie Boga, nie zgięlibyśmy kolan, współcierpiąc, przepraszając pokornie za te bicze, którymi my własnym grzechem kaleczymy Chrystusa. Jeżeli nie potraficie tego poczuć sercem, to pomyślcie sobie, jak byście się czuli i co robili, gdyby to na przykład wasz ojciec, brat, ktokolwiek najbliższy cierpiał takie męki. Czy potrafilibyście w trakcie cierpienia przypatrywać się spokojnie, bez smutku i rozpaczy w sercu? Czy stalibyście tak samo jak kaci Chrystusa i faryzeusze? Szatan uderzył również w postawę. Po czwarte, podczas Komunii Świętej szatan też prostuje kolana. Natomiast podczas Komunii Świętej sam Pan Jezus, nasz Bóg żywy, nieumarły, jest przyjmowany. Jak, będąc przed obliczem Boga, mamy nie uklęknąć? A jakoś łatwo nam przychodzi przyklękanie przed siedzeniem osoby znajdującej się w kolejce przed nami.
Jak zareagowalibyście, gdyby zamiast komunikantu stał przed wami sam Pan Jezus, lśniący w chwale Boga Ojca? Co zrobilibyście wtedy? Stalibyście czy klęczelibyście? A może padlibyście na twarz? Po piąte, na końcowe błogosławieństwo. Powinniśmy przed Ojcem Niebieskim klęknąć, by nie tylko okazać Mu w ten sposób szacunek, ale również, by więcej łask otrzymać. Trzeba nam bardziej słuchać Boga niż ludzi. Jeżeli zrobisz na przekór wszystkim w Kościele podczas mszy świętej, stosując się do punktów powyżej, wiedz, że nie jesteś sam, sama, a Bóg, który widzi te gesty, z pewnością je doceni w tym lub w przyszłym życiu. Nie bój się ludzi, że za dziwaka cię wezmą. Pamiętaj, Bóg jest ważniejszy. Papieże dawali przykład. Papież święty Jan Paweł drugi, Benedykt szesnasty dawali komunię tylko na klęcząco i tylko do ust. Komunia na stojąco nigdy nie była zatwierdzona przez żadnego papieża w historii Kościoła. Taka postawa prostych kolan, zwłaszcza podczas komunii, doprowadza do tworzenia braku szacunku dla Boga oraz zanik świadomości istnienia obecności Chrystusa we mszy świętej. To eliminowanie istnienia Boga żywego na ołtarzu ze świadomości człowieka powoduje, że za kilka lat, jak to czekamy, zamiast kapłana będzie automat z przyciskiem i napisem: Przyjmij ciało Chrystusa. Msza święta jest męką pańską, a niektórzy uczą, że msza święta jest wyłącznie ucztą. Nie patrzmy na Zachód czy Europę i ich obyczaje, między innymi przyjmowanie Chrystusa na rękę lub od osób świeckich. Lecz trzymajmy się prawdziwego Boga i szacunku do Niego.